No dobra, słuchajcie. Tutaj mam już matrycę złożoną. Skrzydło jest złożone, zawiasy wymienione. Jutro rano zaczynam sobie uzbrajać tą obudowę. Z tamtej musimy poprzekładać pewne rzeczy. Tu mam płytę główną, także tutaj pojedziemy z koksikiem, ale to już jutro rano na nową obudowę zaczniemy działać. Także mamy chwilę przed dwudziestą drugą. Oczy mi się już kleją. Gdzieś zmęczony jestem. Głowa ciężka. Także żegnam się z wami dzisiaj. Parę innych czynności miałem wcześniej do zrobienia. Słuchajcie, dostałem jeszcze od klienta bęben do tej drukarki, bębny zapasowe, więc jutro na pewno będę się nad nimi pastwił. Jak sobie poskładam, aha, bo to nie, najpierw to jeszcze muszę tego poskładać laptopa, do tamtego drugiego przyjdą zawiasy także, więc też będę składał. Ale mam ją tutaj na względzie i obiecałem klientowi, że ją po prostu posprawdzam. Dostarczył mi tutaj dwa bębny, więc będę miał jak tutaj sprawdzić to, co mnie tam nurtuje. Zobaczymy, czy to coś podziała, czy jednak będziemy się skupiać nad rolkami. A tymczasem życzę Wam dobrej nocy. Ahoj!